I jesteśmy wiralni właśnie w tym momencie. Jesteśmy wiralni. Witamy was w tym odcinku Podkastracji. Z tej strony Michał Jakub Niezgoda.
I Krzysztof Andrew Golara, Viral Edition.
You're listening to Podkastracja, a show about what it means to be a human in the modern world.
Jesteśmy Michał Jakub Niezgoda, jesteśmy Krzysztof Andrew Golara, ale chcemy też trochę być jak, jak Marcin Giełzak i Jakub Dymek, tak? Oni też są bardzo, są elokwentnymi dwoma podcasterami politycznymi. Oni są bardzo się wypowiadają bardzo ciekawie na różne tematy. I mi to, mnie to inspiruje, tak? Ja chcę być taki jak oni. Jak dorosnę, chciałbym być podcasterem politycznym, to jest mój plan. Powiedziałem to już, napisałem o tym rozprawkę ostatnio i jak myślisz, jak się podobało mojej pani od polskiego?
Wiesz co, tej twojej pani, która cię uczyła w podstawówce, tak? Myślę, że była zachwycona. Szczególnie, że postarałeś się całkowicie o oryginalność, jakby wymyśliłeś nawet nazwę swojego przyszłego podcastu. Dwie prawe ręce, prawda? Będziesz musiał tylko znaleźć <laughs> drugiego, tak samo jakże prawicowego współprowadzącego, ale oczywiście nie skrajnie. No ja nie wiem, ona nie przesłała ci jeszcze żadnej opinii, prawda? Bo to, to wydarzyło się całkiem, to jest bardzo świeże, jakby ta twoja zajawka, to wszystko, o czym mówisz, wy myślicie, że Michał jakby to przemyślał i to się rozgrywało na przestrzeni dwóch miesięcy, ale nie, to wszystko wydarzyło się wczoraj. Rozprawka, pomysł stworzenia dwóch prawych rąk i jakby to idzie w tempie ekspresowym. Także ja już się martwię, że Michał w przyszłości zostawi mnie, po prostu podkastracja zostanie tylko z Golarą, a ty będziesz już prowadził dwie prawe ręce i tworzył debaty polityczne z Jakubem Dymkiem i będziecie się kłócić dwie lewe versus dwie prawe ręce. To by było coś.
To by było, to by było zdecydowanie coś wielkiego, ale jaka to jest luka na rynku? Zastanów się nad tym, tak? Czyli są dwie lewe ręce, ale jak jest... Po... Ja czytałem dużo książek o biznesie, czytałem dużo książek o marketingu, tak?
Mhm.
I e, Gary Vee i Elon Musk to są moi wielcy idole. I zastanów się, jak automatycznie, jak patrzysz dwie lewe ręce, automatycznie powstaje luka, tak? Powstaje luka, którą trzeba wypełnić. Ja nie mogę czekać ani dnia dłużej, tak? Musiałem to się tym wszystkim zająć, a szanuję bardzo zdanie mojej pani profesor od polskiego.
No oczywiście.
Bardzo mi pomogła. Dzięki niej zrozumiałem Ferdydurkę, zrozumiałem wesele
Czyli dzięki niej twoja pasja, po prostu pasja do polonistyki i stąd też wybór studiów, prawda? Jakby to od niej się wszystko zaczęło, to zaczęło się w tej małej, tej małej wiejskiej szkółce, tej małej podstawówkowej sali, nie powiemy gdzie, na Kresach Wschodnich i tam ten młody Michał czytał, czytał zaczerwieniony Ferdydurkę. Wtedy jeszcze nie rozumiał, ale ta pani od polskiego jakby wszystko ci wyjaśniła, tak? Ten plakat, pamiętasz ten plakat Ferdydurkę? Taki był sławny plakat z pupą zamiast twarzy, to upupienie, tak?
Hmm.
To, to jest ta lektura Ferdydurkę.
Tak, tak. To wszystko, tak jak Krzysztof opowiada, działo się na Kresach Wschodnich, ale nie na Kresach Wschodnich drugiej Rzeczpospolitej, bo wtedy już jej nie było. Nie jestem aż tak stary, Krzysztofie.
Ha, ha, ha.
<laughs> Działo... <laughs> Działo... Działo się to na Kresach Wschodnich Warszawy. Tak, proszę Państwa, kto zna topografię Warszawy, wie, że wychowywałem się na Pradze. A Krzysztof mówi, mała wiejska szkółka. A dlaczego wiejska, jeśli to było na Pradze, jeśli to było w mieście, Warszawie, w, w stolicy Polski? Wiejska, dlatego że znajduje się ona na przedłużeniu ulicy Wiejskiej, na której znajduje się też parlament naszego Sejmu. Tak, tak, tak.
Czyli, czyli to była jakaś szkoła niezwiązana, to dziwne, że na tej samej jakby ulicy, jak myślę sobie, jak teraz to powiedziałeś, że ulica Wiejska, parlament, pomyślałbym teraz, że ta szkoła powinna kształcić przyszłych polityków.
Zgadza się. Był profil e, parlamentarny, profil rządowy i był też profil podcasterski.
Tak. A niech to. Czyli wybrałeś dobrze po prostu.
Podca- podcast.
Czyli wtedy to była nisza i ty zaryzykowałeś.
Polit podcast.
Czy to właśnie pani od polskiego trochę popchnęła cię w tym kierunku? No bo to było na tamte czasy ryzyko, mogłeś, wiesz, to były lata, prawda, które siedemdziesiąte jakby nie patrzeć. Wtedy jakby ten podcast, ten wczesny element podcastu dopiero się rozwijało polskie radio i ty, mogący iść w prominentną karierę polityka, mogłeś zostać zwerbowany przez na przykład wschodni wywiad, mogłeś być agentem K G B, S B, tajnym współpracownikiem na terenie Polski, dostawać grube siano, być podwójnym agentem, potrójnym, a ty wybrałeś jednak bycie poczciwym podcasterem. Pracę u podstaw.
Tak, tak, ja pamiętam, ja pamiętam yy, dokładnie praca u podstaw, yy, to mi zawsze przyświecało w pewnym sensie i wiedziałem, że moja kariera jako agenta to była, była bardzo obiecująca, ale czegoś mi brakowało, wiesz, czegoś mi brakowało w, w tym przerzucaniu tajnych dokumentów.
Czyli, czyli miałeś chwilę, epizod, epizod.
Tak, w tym...
A czy możemy powiedzieć na czyją stronę? To czy oczywiście tutaj ryzykujemy polityczne koneksje, ale po której stronie pracowałeś? Czy to już jest za bardzo, powiedzmy, taki lepki temat?
Ja byłem agentem regionalnym, to znaczy ja, ja byłem...
Byłem agentem, który donosił jednemu województwu, jakby sprze- kradł sekrety jednego województwa i przekładał, prze- przedstawiał je jemu, jego rywalizującemu województwu.
Okej. Czyli, czyli mogę, można by powiedzieć, że uprawiałeś takie regionalne donosicielstwo.
Um, tak, tak. Znaczy nie, nie nazwałbym tego donosicielstwem w żadnym wypadku. Ja byłem profesjonalnym agentem. Miałem mikrofilmy, tak jak w tych wszystkich filmach szpiegowskich.
O kurde.
Spotykałem się z, z moim, z moim opiekunem w różnych tajnych miejscach. Przez różne znaki dawaliśmy sobie, przez różne, na przykład ja tam, wiesz, trzeba było jakoś tam trzymać gazetę w określony sposób, trzeba było zawsze mieć wycięte dziury w gazecie na oczy, żeby patrzeć, co się dzieje.
No to jest po, po podstawa, jakby znamy to wszyscy. To pewnie było trochę roboty z tym wycinaniem dziury, ale to musiał być jakiś odpowiedni kąt. Czy to było tak, że po prostu ty miałeś już przygotowaną wcześniej tą gazetę, bo to interesuje naszych słuchaczy. Czy to była zawsze ta sama gazeta, jedna przygotowana, czy żeby jeszcze bardziej e, nie rzucać się w oczy, to musiała być dzisiejsza gazeta i ty za każdym razem musiałeś wycinać te dziury na oczy. Bo to było pewnie...
Nie, to znaczy tak, kąt się liczy jak najbardziej. Używałem... Yy, dlaczego jest ważny kąt, tak? Tak jak się mówi, kątem oka. Kątem oka można wiele zobaczyć, ale bardziej się więcej zobaczy się frontem oka. Dlatego musisz zwrócić uwagę na to, pod jakim kątem twoje oko ma swój front i pod takim kątem wyciąć też dziurę.
Hmm.
Tak naprawdę to jest coś, co możesz jakby metodą prób i błędów, tak? To nie, to nie jest, to nie jest jakaś nauka sformalizowana, jak to wyciąć, tak? To jest w pewnym sensie trochę potrzeba tak zwanego y, zdrowego rozsądku.
No tak, to jest takie życie, prawda? No i taka praktyka, taka, prawda, samodzielność, że, że po prostu kiedyś ktoś ci mówił, że zrób to, hej Michał, jesteś regionalnym agentem i masz się dobrze kryć. Masz usiąść i wyciąć te dziury. Ktoś ci mówił i ty po prostu szedłeś i to robiłeś. Nie zadawałeś pytań, tak jak teraz Gen Z, oni co by powiedzieli? Jakie nożyczki użyć? Czy może wydłubać to długopisem? Czy może by po prostu usiedli z tą gazetą na środku pokoju i by się rozpłakali? Za naszych czasów tak nie było. Za naszych czasów po prostu dostałbyś w skórę za takie, za takie rzeczy.
Tak, to jest problem, to jest...
Pamiętasz to, jak tak, jak gadałeś na lekcji i dostawałeś po łapach takim drewnianym piórnikiem od nauczycielki? Wtedy to ci się żyć chciało, wtedy chciało ci się poprawić, jak taki ból, takich łamanych kości wręcz rozchodził się po twoim całym ciele. Naruszała, to, to było to, to było to hartowanie charakteru. Dostałeś raz po łapach i od razu siedziałeś cicho.
Tak, tak, ale...
Zero inicjatywy, strach. Yy, znałeś swoje miejsce w szeregu. Automatycznie.
Tak, tak. Czego w polskiej szkole teraz brakuje, to jest grochu, na którym trzeba klęczeć. Ale
Czy u was też liczyło się rekordy? Ile musiałeś najdłużej krę- klęczeć na grochu?
Bo u nas były takie zawody.
Tak, rekordy były ważne, był leaderboard, ale wtedy się nie używało takich zachodniej nomenklatury. Pa- trzeba pamiętać, to był P R L. Także um, wtedy to trochę wszystko inaczej działało. Wystarczy, niektórzy tego nie znają, prawda? Niektórzy teraz oglądają misia, śmieją się, ha, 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 talerz przykręcany śrubą do stołu, ha, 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 łyżka na łańcuchu, tak?
Oczywiście.
Może to jest trochę przerysowane, tak? Ale, ale to wszystko było prawdziwe, tak?
Tak było.
To była inna rzeczywistość, także ludzie nie wiedzą, co mają, ale nie chciałem znowu uderzać w takie negatywne tony.
Tak, no z tym grochem, w sensie ja, ja po prostu chciałem wiedzieć ile, czy ty jesteś większym, jak to teraz mówi ta dzisiejsza młodzież, hardcorem, czy, czy ja.
Tak, ja, wytrzym- ja wytrzymałem...
Bo ja byłem rekordzistą naszej szkoły. I mów ile wytrzymałeś, mów ile wytrzymałeś, to może zacznijmy, żeby mieć punkt odniesienia.
U. Nie, ale tak, było tak, że ja przychodziłem, mieliśmy osiem lekcji i ja przekręcałem całe osiem lekcji, także w ogóle przez, przez, przez cały dzień nic się nie dowiedziałem, stałem z twarzą w, skierowaną do ściany i klęczałem na grochu.
<laughs>
Ale nie żałuję tego, bo to mnie nauczyło więcej niż cała szkoła.
Cześć, czy to, czy to ty nie jesteś tą legendą? Ponieważ było w Polsce jakiś taki mit o człowieku, który jakby opanował do perfekcji klęczenie na grochu, że to w ogóle nie sprawiało mu bólu. To, to nie jesteś ty? Człowiek, który aż prosił, prosił panią, żeby wysypała, wysypywała mu groch i żeby on mógł na nim klęczeć. Pragnął więcej grochu z każdym dniem. Z każdym dniem jego kolana stawały się mocniejsze i mocniejsze. Jego umysł y, pochłaniał cały ten ból i przekształcał go w czystą energię tego świata. Coś, coś się wtedy stało. Po, pewnego dnia podobno coś, coś wtedy się wydarzyło, co zmieniło <laughs> oblicze człowieka grochu. I z tego co wiem, to było...
Tak, tak. To ja byłem człowiekiem grochu, ale zdarzyło się coś strasznego, przez co niechętnie o tym mówię. Ale jako że już wywołałeś ten temat, czuję się w obowiązku wobec naszych słuchaczy, żeby opowiedzieć tę historię.
Oczy. Czekamy z niecierpliwością.
Był to kolejny dzień, trzeci dzień w tygodniu z rzędu, kiedy klęczałem na grochu już czwartą godzinę lekcyjną. Nie dowiedziałem się nic przez cały ostatni miesiąc na lekcjach. Nie, nie napisałem ani <laughs> nawet tematów w, w zeszycie. I w pewnym momencie zobaczyłem, że pośród tego grochu znajduje się też kapusta. To była główka kapusty, wielkiej kapusty, a moje kolano zagłębiało się coraz bardziej w tą główkę kapusty. Bo główka kapusty może wydawać się twarda. Tak jak może się wydawać kamień twardy. Ale kropla drąży kamień, a kolano drąży główkę kapusty. Dlatego to też była dla mnie wielka lekcja, którą opowiadam swoim dzieciom o sile determinacji, o sile wytrwałości. Ale ktoś się zapyta, gdzie jest ten mroczny element tej historii? Otóż zauważyłem, że jedna moja noga, jedno moje kolano stało na główce kapusty, a moje drugie kolano było w misce kapusty z grochem. I wtedy dowiedziałem się, że moja nauczycielka pomyliła groch do klęczenia z kapustą z grochem. Zbliżała się Wigilia i moja ukochana nauczycielka, polonistka, która wytłumaczyła mi ferdydurkę i co to znaczy wydupiać, zaczynała chorować na demencję.
Hmm. Czyli
Także połącz sobie kropki, dlaczego już nigdy nie, dlaczego już nigdy nie uklęknąłem na grochu. Co ciekawe, Steve Jobs ma więcej wspólnego z grochem, niż by się ma, spodziewał taki przeciętny konsument w Polsce, tak?
w jaki sposób?
Bo w Polsce się mówi, no zadaj sobie jedno pytanie, tak?
Tak?
Co to znaczy podcast, tak? I cast, wiadomo, cast to jest gips, nie? A pod to jest pod, P, P-pod, czyli strączek grochu, tak?
Albo cast a spell, no. Mhm.
Czyli o czym myślał Steve Jobs, kiedy tworzył podcast, kiedy stworzył y, koncepcję, właściwie przejął ją od polskiego naukowca, który, y, który stworzył maszynę do podcastowania, ale
Mm. Czyli, czyli jakby to nie gruszka, czyli, ale to w takim razie poczekaj, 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 bo ty tutaj jakby naprowadzasz nas na nową, no ja tego nie wiedziałem, powiem ci, że jestem zszokowany tym trochę, no bo mówisz Steve Jobs, w miarę powiedzmy to twoje wyjaśnienie, tutaj przejdźmy, zachowujmy się jak dwie prawe ręce w tym momencie, możemy tak porozmawiać, ale no jednak mimo wszystko, mój drogi panie kolego, Steve Jobs zawsze był utożsamiany z gruszkami, prawda? Jakby całe jego przedsięwzięcie, e, ugryziona gruszka. Jesteśmy w re- alternatywnej rzeczywistości. Nie mówimy o ugryzionym jabłku, tylko o ugryzionej gruszce, prawda?
tak jak w wielu produkcjach amery- telewizyjnych amerykańskich.
Dokładnie. Dlaczego? Bo, bo Steve Jobs wykupił te wszystkie produkcje, po prostu chciał wpłynąć na umysły młodych widzów. Takie seriale chociażby jak iCarly, Victoria znaczy zwycięstwo. Wszystkie te seriale redagowane przez kogo innego, jak nie Dana Schneidera.
Dzień dobry Państwu. Z tej strony Michał Jakub Niezgoda, prezes firmy Podkastracja Productions. Chciałbym wykorzystać tę krótką przerwę w odcinku i oprosić o chwilę Państwa uwagi. Przez ponad dekadę wierzyli Państwo w nasze przedsiębiorstwo i oczekiwali od nas produktów o najwyższej jakości. Jako nasi klienci stanowią Państwo najwyższy priorytet naszej firmy i nadają sens naszym działaniom. Dla nas nie są Państwo wyłącznie klientami, ale byli i pozostaną Państwo naszymi partnerami w biznesie. Teraz my potrzebujemy Państwa pomocy. Bylibyśmy bardzo wdzięczni, gdyby udostępnili Państwo nasz podcast znajomym, zostawili mu ocenę lub skontaktowali się Państwo z prowadzącymi na Instagramie at podkastracja przez K lub mailowo pod adresem podkastracja małpa gmail kropka com. Życzę miłego dalszego słuchania. Do usłyszenia, Michał Jakub Niezgoda. Krzysztofie, ale chyba w tym momencie um, pozwolisz, że chyba będziemy musieli spisać, chyba będziemy musieli spisać protokół rozbieżności, Krzysztofie.
Mhm.
Ponieważ jak możecie się dowiedzieć z jednej, um, z jednej z moich książki, którą napisałem, um, i też ten artykuł znajdziecie na moim Substacku, Steve Jobs nie miał pojęcia, że istnieją na świecie inne owoce niż jabłko.
Zaraz, zaraz, zaraz. Ale jak to chcesz powiedzieć, że Steve Jobs był człowiekiem niewyedukowanym, że nie żył w Stanach Zjednoczonych dwudziestego pierwszego wieku, gdzie nie było dostępu do technologii, już po jakby rewolucji przemysłowej i pod słowach Eisenhowera? To chcesz mi powiedzieć?
Nie, chcę powiedzieć coś innego. Um, Steve Jobs cierpiał na ciężką, na ciężki deficyt neurologiczny, był neuroatypical.
Hmm.
Polegał on na tym, że nie rozpoznawał typów owoców. Tak jak niektórzy nie rozpoznają twarzy.
Okej, okej, jest coś takiego, ciężko się nie zgodzić, tak. Mhm.
I to też go uczyniło tak genialnym, tak? Ponieważ ym, na przykład
Tak, ale poczekaj, poczekaj, bo mówiłeś neuroatypical, nie rozróżniał typów owoców, prawda? Ale w takim razie jakim cudem to partykularne jabłko było jedynym elementem, który, jak powiedziałeś, w jego chorobie to się nie zgadza, ponieważ według jego choroby nie powinien rozpoznawać żadnego warzywa i owocu. A jednakowoż to jabłko stało się wyznacznikiem wszystkich jego owoców i warzyw. Czy jest z tym związana jakaś historia, która spowodowała to, że to jabłko, właśnie to jabłko, które stało się późniejszym elementem, symbolem, symbolem Stanów Zjednoczonych, symbolem tego rozwoju, symbolem Silicon Valley, czy to ono jakby zapoczątkowało to wszystko?
ja wiem, że ty lubisz um, czasami się zagłębić w jakiejś dygresji. Musisz też zrozumieć coś innego, tak? Steve Jobs to był człowiek, produkt swoich czasów w pewnym sensie, tak? I powiedz mi, jak, jak ty myślisz, jak normal, jak taki przeciętny Amerykanin, ile on owoców jest w stanie rozróżnić?
No powiedziałbym, że taki Amerykanin zamknąłby się powiedzmy w przedziale trzydziestu, dajmy na to. Nie wiem, mogę się mylić.
I tu się właśnie, tu się właśnie potężnie mylisz, ponieważ przeciętny Amerykanin jest w stanie rozpoznać tylko cztery owoce.
Aj.
Tak, czyli to jest gruszka, to jest kumkwat, to jest persimona i to jest salak.
Hmm. Czy nie ma tam nawet jabłka?
Właśnie nie, ponieważ Amerykanin nie myśli o jabłku jako o owocu.
Okej, okej, czyli zawsze umiesz zaskoczyć jakąś ciekawostką. Nie wiedziałem tego, myślę, że dużo z naszych słuchaczy też nie miało o tym pojęcia, ale no dowiedzieliśmy się czegoś nowego dzisiaj w Jobsie.
I wracając do tego, Amerykanin, Amerykanin, drogi Krzysztofie, nie myśli o jabłku jako o owocu, on myśli o jabłku jako o symbolu, tak?
Mhm. Mhm.
The New York, New York, the Big Apple.
No tak, to zmienia całkowicie postać rzeczy, to prawda, skoro mówisz, że jakby warzywo, jakby nawet już sama wizja tego, że rozpatrywałbym jabłko w kategorii owoców, a nie warzyw, jakby całkowicie zmienia tok mojego myślenia i to, to podejście w ogóle, to, że jabłko czerwone, warzywo, wiesz, pomidor, połączenie z papryką czerwoną, to jest jakby totalnie, totalny odjazd, jakbym to powiedział.
Tak?
Jednak Stany Zjednoczone, ta rewolucja przemysłowa, no to, to, to wpłynęło na nich. Tak, ale myślę, że tak.
Tak, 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 totalnie. Znaczy wpłynęło na nich, dużo rzeczy wpływa na wiele innych rzeczy i to jest tak zwany efekt motyla.
Butterfly Effect, bardzo, bardzo tak, aż, aż tutaj mi zabłysnęło, nie wiem, czy widziałeś ten znany film Efekt Motyla z Ashtonem Kutcherem. Właśnie.
Powiem szczerze, filmu nie widziałem, ale widziałem plakat, także czuję się, jakbym zobaczył film.
Hmm, to ja powiem ci na odwrót, ja widziałem film, a nie widziałem plakatu, także ciężko będzie nam się porozumieć. Ale właśnie, właśnie, wracając, y, patrzysz tutaj na te plakaty, y, no to był taki niesamowity film, bo właśnie tam widziałeś ten paradoks czasu, to jak jedna drobna zmiana może wpłynąć na całe twoje życie i to, że jeśli nawet chcesz odwrócić te zmiany, to te zmiany są już wręcz nieodwracalne.
Powiem ci, zmiany są nieodwracalne, tak? Decyzje są nieodwracalne. Czynności są w dużym stopniu nieodwracalne. Ale jest jedna rzecz, która jest odwracalna i to jest Ciężka ignorancja. I dlaczego o tym mówię? Ponieważ wielu z nas słyszało o znanych teoriach tłumaczących nasz świat, tak? Czyli mamy płaską ziemię, mamy y, nine eleven jako inside job, mamy, y, mamy ściany na Antarktydzie, mamy Pizzagate, mamy, mamy pedofilski y, krąg,
Ściana na Antarktydzie. Jeffrey Epstein.
y, który rządzi światem, mamy masonów, ale mamy też coś bardzo, um, coś o wiele większą, o wiele większy spisek, o którym nikt nic nie wie. I na to chciałem zwrócić uwagę teraz.
Większy od tych wszystkich, które wymieniłeś. Okej, w takim razie tutaj zaskakujesz mnie po raz kolejny.
Tak.
Nie mam pojęcia, o czym powiesz, ale proszę, kontynuuj.
Po, chcę powiedzieć o jednym wielkim spisku. I to jest spisek firm obuwniczych, które tworzą buty, które nie służą zdrowiu naszych stóp.
Hmm.
Trzeba to powiedzieć wprost, one nie służą zdrowiu naszych stóp. Spójrz sobie na y, takiego, taki typowy but Nike, tak? Jaką on ma grubość podeszwy? Czy ta grubość podeszwy promuje y, prawidłowe nawyki przy chodzeniu?
Otóż tutaj wykażę się lekką ignorancją.
Tak? Jaką masz, jaką ma szeroko...
Tak, tak. Bo ja nie wiem, jakie są za bardzo nawyki, jakby nie kończyłem takich studiów niestety. Ciężko mi jest się wypowiedzieć, ale czy to są, czy chcesz powiedzieć, że są tylko buty Nike, czy to są również buty Adidasa?
Mój drogi,
Tak.
to jest większość butów dostępnych współcześnie na rynku.
Mm.
Tak? Czyli jakie mamy problemy? Grube podeszwy amortyzują wiele, promują negatywne nawyki.
Mhm.
Nie czujesz, nie czujesz tego, nie czujesz gruntu pod nogami, tak? Jesteś oderwany od tego gruntu, odrywa się to w pewnym sensie od natury.
Czyli, czyli, czyli powinieneś, rozumiem, hartować swoje stopy, chcesz mi powiedzieć, jak hobbici. Jakby nieważne, co tam jest, powiedzmy, nasze stopy powinny być bardziej przyzwyczajone, ta skóra powinna się rogowacić, to chcesz powiedzieć, że te podeszwy, one chronią tą skórę, ona jest mięciutka, nie jest taka zrogowacia jak naszych przodków. Powinniśmy chodzić po tych szyszkach, ewentualnie może znajdzie się jakaś rozbita butelka po piwie, ale to wszystko z czasem my jakby będziemy na to odporni. Też...
Powiem ci, w dużym stopniu, w dużym stopniu yy, udało ci się dotrzeć do meritum tej sprawy.
Mhm, mhm.
Ale wydaje mi się, że nie doceniasz pełnej wagi tej sytuacji, tak?
Czyli te palce, mhm, mhm.
Czyli wyobraź sobie taką sytuację, że
Wiesz co, tutaj poczekaj chwilę, bo tylko ja jedną rzecz powiem. Ja się muszę tutaj z tobą nie zgodzić, ponieważ y, ja rozumiem, stopy są elementarnym y, Podstawowym środkiem komunikacyjnym człowieka, tak? Chodzimy czy to do sklepu, czy ze sklepu, czy to do znajomych, no całe życie nasze to jest chodzenie, prawda? Jednakowoż w jaki sposób spisek obuwniczy, jak ty to powiedziałeś, może się porównywać ze spisem masońskim, spisem płaskoziemców, spiskiem wielkiej lodowej ściany na Antarktydzie i spiskiem szczepionek pięć G i związanych z tym śmiercią połowy ludzkości. W jaki sposób chcesz mi powiedzieć, że spisek obuwniczy, który zniekształca nasze stopy, chce zawładnąć światem? Czy stopy są aż tak istotnym elementem we władaniu świata?
Powiem ci tak. Wiele osób nie docenia wagi stopy, tak?
Mhm.
Bo myśli sobie, stopa, co to jest stopa, tak?
Wielu fetyszystów by się z tobą tutaj nie zgodziło.
Ale oni, ale oni też widzą to jako tylko obiekt seksualny, tak?
Tylko albo aż.
Czyli, ale tak naprawdę ryba psuje się od głowy, a człowiek psuje się od stopy, tak?
Mhm.
Czyli chcesz sobie uczynić człowieka poddanym, wykoślaw mu stopy, tak? Żeby ucierpiały na tym jego kolejne stawy, żeby ucierpiały na tym jego biodra, żeby ucierpiał na tym jego kręgosłup, a kiedy ucierpi kręgosłup, to ucierpi też jego zdolność poznawcza i intelektualna i zdolność do łączenia faktów, krytycznego myślenia, co jest na rękę władzy, która chce kontrolować społeczeństwo, a nie jemu służyć.
Hmm. Hmm. Okej, okej. Trochę mi tutaj powiedzmy to rozświetliłeś. Tak samo pomyślałem sobie yy, przemysł medyczny, prawda? Tutaj można się dopatrywać spisku, ponieważ jaki jest najczęstszy taki powiedzmy objaw u cukrzyków? Stopa cukrzykowa. Czy chcesz mi powiedzieć, że właśnie stopa cukrzykowa jest spowodowana przez takie obuwie? Mówiło się, że to jest element, cywi- problem cywilizacyjny, ale może właśnie to stopa cukrzykowa, tak jak powiedziałeś, ryba psuje się od głowy, człowiek psuje się od stopy. Czy jakby
A stopa psuje się od cukru. I też ym, ta praktyka trzymania stopy w cukrze
wszystko zamyka się w jedno koło? No popularne.
prowadzi właśnie do takich...
Szczególnie na Śląsku, w południowych rejonach Polski. Eee, czy u was w Warszawie trzymało się nogi w cukrze? Jakby czy to też był taki zwyczaj? No bo ja słyszałem tylko od znajomych ze Śląska, że to zawsze tak wyglądało, że właśnie jak wracali, jak byli dziećmi szczególnie, powiedzmy mieli jakieś problemy żołądkowe, no to zawsze mama czy babcia tam brała, brała wielką miskę właśnie powiedzmy tego cukru, czy to czasami nawet beczka była, wsypywałeś pięć kilogramów i się mówiło w tych podaniach ludowych, że włóż stopę do cukru, cukier wyciągnie całe zło, prawda?
Ale czy tak było? Skąd w ogóle się wzięły te nawyki? To jest naprawdę bardzo podejrzane. Szczególnie, że cukier nie był kiedyś tak dostępny. Więc rzeczywiście jakby ta twoja teoria, ja tu widzę coraz więcej podobieństw i myślę, że powinniśmy powołać jakąś komisję. Tak jak powiedziałeś, powinniśmy zrobić teraz protokół z tego, co powiedzieliśmy i może podesłać naszym szanownym rządzącym, żeby się temu bardziej przyjrzeli i trochę przeanalizowali, ponieważ niewątpliwie widzę tutaj wpływy obcego kapitału. A jakie mają w tym interesy? Tego nie wie nikt.
Tak, to by była podkastracja na dzisiaj. Żegnają się z wami Michał Jakub Niezgoda.
Oraz Krzysztof Andrew Golara.